Halo, halo, hej, siemano, z tej strony Wojtek, to jest odcinek z gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku zagram sobie dwie rundy Bedwars na serwerze Coxcraft. Jak możecie widzieć, Coxcraft. Nie zwracajcie tam na czat, jak, jak widzieliście, bo po prostu youtuber wszedł na serwer, czyli Szymek, twórca. No, tak więc co? Zapraszam do oglądania. Lecimy! Dobra, lecimy z pierwszą rundą. Ups. Patrzcie na moje C P S. Tutaj patrzcie się. szesnaście. Eee, dołączajcie do mojego Discorda. Tak, podam. Link będzie w opisie. Eee, tego. Pamiętajcie o łapce w górę, żeby miałbym jakiś większy trochę zasięg, bo zasięgi mam tragiczne. Hmm. Kolego, co ci się dzieje? Cztery. Serio? Serio? Spróbuję jakoś to. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. W ogóle jestem taki mądry. Czy tak o was... Serio? Jak ja jestem mądry! Ja tak o was, moi drodzy, myślę, że ja nawet już podczas lekcji ten... Na przerwie mont- próbowałam zmontować dla was edita mojego P V P.
Ja robię tyle butterflyem, ile jitter clickiem bym robił, tak więc nie wiem, o co chodzi. Na moim Discordzie czasami na informacje zawsze będą konkursy, z kim może nagram odcinek. Ten, kto będzie chciał, to może wbijać. Bo są eventy, da się zrobić czasem. Właśnie niedługo będzie taki event na moim serwerze Discord, że będzie można wygrać użytkownika Złota Ranga. Um, no. Teraz taki ten niebieski do mnie wbija. O kurna. Fuck. Whee! Ups. A! Kurde, wywalaj. Ja walę, ono są teraz diaksy. <clears throat> No już kurde. Wierny jest. Boże, ten żółty jaki debil, kurde, buduje wszystkie budowle. Tak w górę, kurde. I nic, nic, nic nie, nie potrafi nawet żyć. <clears throat> Dobra, udało mi się. Boju, przepraszam was, że musicie słychać, jak nawalam w myszkę. Przepraszam, ale ja was kocham, widzowie. Przepraszam was za to. Może, ale... Ej, to pomarańczowy chyba nie umie grać bez makro. Normalnie on makro jedzie. I to tak widać. Patrz, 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 jakie makro! To jest piękne, co on robi. Aha, ma jeszcze beda do odkrytego. Co on chce sero chyba przegrać. Tak sero, sero chyba chce przegrać. Patrz, niebieski, patrz. Tu mam T N T. Widzisz? Pa.
Już tam na stówę poszedł rozwalić łóżko. Wiedziałem! Jakbym skoczył, to bym się tak wnerwił. Ja kurde, jestem już prawie przy śmierci i to takie cyk. Łóżko twojej drużyny zostało zniszczone. Dobra, przejdę bokiem, nie będę sobie przez środek. Bo mnie jeszcze zabije, bo on jest trochę ogarnę. To niebieski. Wow! Kurna. Nie chcę się zbliżować. Więc w końcu. Mam za zadanie, muszę rozwalić temu niebieskiemu beda i go zabić. Jeżeli wygram, to wiedzcie, że was kocham, moi widzowie. Dobra, lecimy, dyr. Lecimy, dyr. Dobra. W ogóle coś się stało innym typu czerwony i inni. Kurna. Dobra, będę przy łóżku zielonego. Tak, to jest niebieski, dobra. Jeżeli niebieskiego nie ma teraz w bazie, wygrałem. Wygrałem, no. Dokładnie. O! Dobra, ale stres. One versus one. On może być na jakiejś potce niewidki czy coś. Kurna, albo tutaj sobie siedzieć.
Zjem złote jabłko. I patrzcie, jaką popisówkę robię. Grizzly Bridge. Piękny Grizzly. Stawcie łapkę w górę. Może ja muszę zmienić się, kurna. Tylko żebram, tylko żebram i tylko jeszcze raz, kurna, żebram. O te łapki w górę. Ej, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę. Kurna, teraz będę robił. Zostawcie łapkę w górę, bo jak nie, to będę jak D-Stream. O! <laughs> No, przepraszam was. Ty... Nie, no, no, nie będę tego stawiał. O nie, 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 nie. Ma jeszcze. Knur jeden walony. O, fuck! Tak więc to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę, subik. Wchodźcie na mojego Discorda, będzie link w opisie. No i co?